Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jego uczniowie byli głodni, zaczęli więc zrywać kłosy i jeść. Głód to jest jeden z najsilniejszych wektorów w życiu człowieka. Głód powoduje, że, że szalejemy, że tracimy zmysły. Głód powoduje, że przestaniemy, przestajemy być rozsądni. Głód powoduje, że jesteśmy gotowi kłamać, krzywdzić, wyrywać innym z rąk. Głód powoduje, że mm, oszukujemy. Czasami głód powoduje, że mordujemy. Tymczasem Jezus zna odpowiedź na nasze głody. I dziś, gdy patrzymy na głodnych apostołów, którzy przechodzą przez pola pełne pszenicy, to widzimy, że Bóg prędzej niż my zrozumiał nasze głody i przewidział nasze głody, że, że Bóg nie chce nas wystawiać na głód, że nie tylko zatroszczył się o to, byśmy tu i teraz głodu nie przeżywali, ale także zatroszczył się o to, żebyśmy nie byli głodni na wieczność. Do tego stopnia się zatroszczył, że samego siebie oddał na pokarm. Oto odpowiedź Boga na to, co tak bardzo ludzkie, a może nawet małe i niegodne w nas. Na najbardziej atawistyczny, zwierzęcy, pierwotny odruch, jaki, na, jaki w nas jest. Na odruch głodu odpowiedział najbardziej świętą yy, yy, i najpiękniejszą ze wszystkich postaw. Postawą oddawania siebie na spożycie. Do zobaczenia jutro.